Dobra widzowie, dzisiaj będziemy... Dzisiaj wam pokażę po prostu, jak się stawia do, y, no na przykład dom, o. Dom blokiem budowniczym. O i patrzcie, dom się postawił sekundę. Dobra, no to poza tym, no to dzisiaj porobimy trochę trików. No to patrzcie, tam, tam już zrobiłem całą wioskę przez, przez te dom budownicze. No to na przykład staniemy sobie, no i patrzcie, mamy tutaj taki młot Tora, no i on nam... I patrzcie, jak my, my bujamy nim. No i on nas przenosi na przykład w czasie. O. Tym można nawalać i co chcecie. No fajna taka zabawka. Powiem. Dobra, to Ender perłą się tepniemy. O, tepnęliśmy się w owieczkę. Dobra, no to porobimy sobie coś tam może z wami, widzowie. Jeszcze wczoraj, jeszcze wczoraj dobiliśmy pięćset, pięćset, pięćset wyświetleń. No to ten film jest dlatego, że, że nagrywamy go, bo właśnie my nagrywaliśmy stąd go. No właśnie o takich rzeczach było. O laserach i różnych rzeczach. No takie normalne rzeczy. Ma, y, to były z gry takiej, z takich, normalnie z Avengers to się nazywało. Możecie sobie zobaczyć, jeżeli... A jeżeli ktoś oglądał już to i ogląda no, ten nowy odcinek dzisiejszy, no to, no to wiem, no to... No to pozdrawiam, no to pozdrawiam serdecznie. Popatrzcie, o. Popatrzcie, tak wygląda te, to, to o takich rzeczach, na przykład Avengers.